Siemano, siemano, <clears throat> z tej strony Mexicano. I tak wygląda oto nasz stół sylwestrowy. Serniko makowiec własnoręcznej roboty, babeczki własnoręcznej roboty, szyszki własnoręcznej roboty, wafelki własnoręcznej roboty. Taka masala, czy jakoś tak to się mówi, na stole też już jest. Cieplutka, jeszcze para leci. Naprawdę radzę spróbować, takie smaki, że szok. Ogórki niestety nie swojej roboty, sałatka swojej roboty, chrzan nie swojej roboty, część mięska swojej roboty, jajeczka z majonezem. Oczywiście tam jeszcze kolejna taka masala. Kot się pasie na wypasie. I tak wygląda. Do dzisiaj jeszcze do tego będziemy kosztować żeberek, które też sami piekliśmy. Szampan, kieliszki do szampana, oczywiście bezalkoholowego. I tak to, słuchajcie, wygląda. I przy tym stole i przy, bodaj, przy, nie wiem, przy T V, T V N czy Polsat będziemy ucztować i spędzać Sylwestra. A Wam życzę najlepszego i pozdrawiam jeszcze raz.